Siema, witajcie w nowym shorcie. Ja wam pokażę, jak wyjść z tej gry w najłatwiejszy sposób. Czyli z tej gry. Ale zanim zostawcie suba i lajka. <sighs> Najłatwiejszy sposób, by wyjść z tej gry, to jest... Widzicie? Takie coś się dzieje. Ale najłatwiejszy sposób, by stąd wyjść, to jest wyłączenie swojego internetu. Cyk, cyk i rozłącz. Widzicie? Widzicie? Wszystko się zacięło i zaraz nas wywali. Widzicie? Widzicie? Najłatwiejszy sposób to jest. Po prostu najłatwiejszy. Muszę sobie internet włączyć.